Czasem tęsknię za pirackimi przygodami.
Witaj, strażniku. Widmowe kecze przewożą więźniów do opuszczonych kwadrantów Rafy. Zgnilizna Fikrula mogła skazić więzienie starszych. Radzę wysłuchać Varixa w tej kwestii. Choć nie jest mile widziany, jego wiedza na temat więzienia nie ma sobie równych. Współpracuj z nim, by je zinfiltrować, a będąc w środku, rozrywaj wzgardzonych, aż powietrze przesiąknie bólem, a po moim powrocie sam spalę to więzienie. Ale najpierw zajmij się naszymi jeńcami. Jesteś ich jedyną nadzieją.
Ja... Ojciec musiał źle się wyrazić, strażniku. Frustruje go, że nie może iść za tobą na pole bitwy. Królowa Mara wolałaby pozostawić struktury przebudzonych nienaruszone, a mój ojciec to szanuje. Ma teraz wiele problemów i wiem, że polega na twoim najlepszym osądzie. Jestem jednak pewna, że królowa zrozumie, jeśli będąc w środku weźmiemy kilka rzeczy. W więzieniu starszych muszą być różne użyteczne materiały, w tym technologia przebudzonych. Przynieś wszystko, co znajdziesz, a może uda mi się opracować nowe toniki. Wiem, że rabowano je kilka razy, ale to duże więzienie. Może nawet zbyt duże. Wielu więźniów dokonało tam swego żywota. Tyle nieszczęścia i rozlanej krwi. Chyba nie powinno mnie dziwić, że Fikrul tam wrócił.
Strażniku! Po wielu latach przelewu krwi Variks obawia się, że musimy wrócić do...
Więzienie starszych wita. Zrób wrażenie na zarządcy, dobrze?
Variks? Kto to?
Usterka! Zdezorientowany serwitor z dawnych lat. Variks prosi o wybaczenie.
Runda. Błąd. Zabij lub zgin. Zidentyfikowano przeciwnika. Sekwencja wybudzania z hibernacji w toku.
Variks nie brzmi tak. Variks to naprawi. Póki co kontynuujmy, tak? Tak, ale już niedługo.
Dosyć. Varix rozkazuje, abyś aktywował procedurę zamykania. Kod obejścia zabezpieczeń lojalny.
Aktywowano protokół zamknięcie sobowtóra. Przerwano połączenie z interfejsem haptycznym.
Sobowtóra? Więzienie starszych należy do Varixa.
Walcz. Wygraj. Przetrwaj. Poddaj się osądowi. Walczyłeś. Wygrałeś. Czeka na ciebie skarb.
Zarządca wycofuje się. Powinniśmy zrobić to samo.
Wzięliśmy udział w tym krwawym sporcie. Co teraz?
Ingerencja serwitora była nieoczekiwana, ale Varix będzie lepiej przygotowany. Musimy iść w głąb więzienia, poznać zamiary Fikrula, powstrzymać widmowych wzgardzonych przed podbiciem Rafy.
Lepiej zdam Petrze raport z sytuacji. Jak na razie świetnie ci idzie, strażniku.
Twój raport. Udział Varixa jest minimalny, tak?
Strażniku, mam nadzieję, że jesteś gotów do walki, bo ja owszem. Dostaję ostatnio sporo zgłoszeń od wściekłych ludzi. Wyobrażasz sobie mnie przy biurku? Nie odpowiadaj.
Musisz uwolnić Eramis!
Eido, nie możesz tak po prostu... O czym ty mówisz?
Sami nic nie wskuramy. Potrzebuję pomocy przy pracy nad nowymi tonikami. Pomyśl tylko, ile Eramis widziała, ile wie na temat starego Riz. Może nam pomóc.
Eido, wiesz dobrze, że Eramis ma sporo na sumieniu. Musi za to odpowiedzieć.
Nie zrobi tego z celi. Marnujesz tylko czas. Każdego dnia ginie więcej Eliksni. Niech Eramis zrehabilituje się, ratując życia.
Eramis nie jest tutaj po to, by się zrehabilitować. Przybyła do nas, bo Fikrul miał przewagę. Mieszkańcy tego miasta powierzają nam swoje bezpieczeństwo. Nie mogę powiedzieć im, że wypuściłem morderczynię na wolność, bo chcesz się z nią przyjaźnić.
Nic się nie zmieniłeś. Za bardzo się martwisz o to, co ludzie o tobie myślą. Nie obchodzi cię, że Fikrul zamienia setki eliksni w puste skorupy. Ani że mój ojciec jest... że nie wiem, jak mu pomóc.
Eido...
Eramis jest twoim trofeum. Na niczym więcej ci nie zależy.
Ej, to wcale nie... Eido? Ta, lepiej pójść nie mogło. Przekażę ci najnowsze informacje z terenu, strażniku. Potrzebuję tylko chwili na zabezpieczenie kanału komunikacji.
Stan mojego ojca się pogarsza. Już nie jest sobą. Jego umysł ciągle kieruje się ku zemście. Wątpi w tych, którzy są mu lojalni, a... A ja nie mam nic. Żadnych odpowiedzi czy lekarstwa. Tylko słoje z proszkami i setki niezrozumiałych starożytnych tekstów. Przykro mi, nie powinnam. Masz już dość zmartwień. Varix ma niepokojące raporty ze starego więzienia. Najwyraźniej pojawili się tam intruzi. Ktoś inny interesuje się nowymi umiejętnościami Fikrula. Jesteś tam natychmiast potrzebny. Nie wiem, ile czasu jeszcze zostało mojemu ojcu. A bez Kela Kelów, który rzuci wyzwania Fikrulowi... Musimy to szybko zakończyć.
Varix wykrywa w więzieniu wiele żywych istot, strażniku. Nie wszystkie są więźniami, ani eliksni. To członkowie Legionu Cienia, Roju i jeszcze gorsi osobnicy. Czy oni lgną do mocy Fikrula, czy zawiązują sojusze?
Varixie, odzyskałeś kontrolę nad centrum dowodzenia?
Ach, nie, Mithraxkelu. Serwitor zarządca?
Żadnych wymówek. Znajdź Fikrula. Nic nie może stanąć ci na drodze.
Oczywiście, Mithraxkelu.
Nadchodzą posiłki.
Cieszę się, że przyjmujesz tytuł barona pogromcy. Twój pancerz zdobi ciemny eter wielu wzgardzonych. Ale w walce z umarłymi zabijanie nie starczy. To jasne, że Fikrul szuka czegoś w więzieniu starszych. Nie wiemy, co to może być. Lecz pieśń w mojej krwi Intuicja napawa mnie lękiem, że jest to groźna broń z naszej przeszłości. Wspomnienie dawno martwego rodu, odrodzone w ciemności. Wróć do więzienia i nie daj wzgardzonym ożywić tego, co powinno pozostać pogrzebane.
Jeśli mamy gdzieś znaleźć Fikrula, to tutaj. Zwiadowcy nie znaleźli niczego, co mogłoby być jego kryjówką. On chce pozyskać broń albo zwłoki. A może jedno i drugie. Mm, Variks będzie szukać z wami. Fikrul wie, że strażnicy przeżyli trudności w więzieniu. Nie rozczaruję was, oferując mniej. Tak? Szeregi postrachu są liczne.
To padlinożercy głodni mocy Fikrula. Nie pozwól im cię zatrzymać. Zarządca odciął nas od systemów administracyjnych. Stąd nie mogę pomóc.
Sterowanie lokalne jest stare i podatne na błędy. Być może jest jeszcze jakieś rozwiązanie. Stary system zabezpieczający uniemożliwia otwarcie wielu drzwi naraz. Możemy wymusić reset, tak?
Chwila. Słyszycie to?
Tak, bardzo dziwne. Variks nie jest pewien źródła.
Podążaj za tym dźwiękiem, strażniku. Fikrul czeka. Osłaniają swojego dowódcę. Wyrwij esencję z ich ciał. Niech ich esencja podsyci twój gniew. Fikrul mógłby zaatakować Europę i przemienić setki eliksni. Dlaczego zatem jest tutaj? Czego tu szuka?
Hmm, Variks znowu słyszy muzykę. Odpowiedzi muszą być blisko. Znaleźliśmy go, Misraxkelu.
Więcej osłon! Przed nami nie uciekniesz, Fikrulu! Masz go na widelcu, strażniku! Rozwal go!
Uważaj, strażniku. Variksowi to się nie podoba. Mmm, Skolas, on żyje. Widzisz to? Wspomnienie wojen na Rafie, dawne czasy. Lata pychy i rozlewu krwi. Upadli z rodu wilków pod wodzą Skolasa Wściekłego. Ta melodia, hmm. Pieśń huraganu, głos wybawienia dla zagubionych, ale hmm, Variks nie rozpoznaje wykonawcy. To echo, to właśnie echo śpiewa dla nas.
O Ris poprzez nasze wspomnienia. Szuka dawnej siły. Siły, dzięki której rozproszeni przetrwają czas zwątpienia i gniewu. Ale teraz Echo widzi, co Fikrul robi z jego mocą. Fałszywe życie dla armii poległych z pionkami u boku, takim jak Skolas. Echo poszukuje nowego dzierżyciela. Oczekuje kogoś godnego.
Stary zarządca powraca. Tęskniliście.
Nie. Echo go ożywiło.
Nie wygramy tej bitwy, strażniku.
Fikrul ucieka. Ze Skolasem u boku. Odpowiesz za tę porażkę.
To nie porażka, Misraxkelu. Dowiedzieliśmy się wiele o Echu. Moc Fikrula spoczywa niespokojnie w jego uścisku. W tym nasza nadzieja, strażniku. Trzeba zawiadomić Eido. Musimy dokładnie rozważyć kolejne kroki.
Niesamowite! Echo żyje? I Skolas też. Ojciec opowiadał mi o nim wiele historii. W większości złych. Jeśli echo skomunikowało się z tobą przy użyciu tego utworu ze starego Ris, Variks go rozpoznał. Eramis też może go znać. Jest prawie tak stara jak on. Pamięta stary Ris. Jeśli ktokolwiek może skontaktować się z echem, pomóc nam je odebrać Fikrulowi, strażniku, musimy uwolnić Eramis. Wiem, że proszę o wiele, ale to będzie łatwe.
Mam relikt ze Złotego Wieku, który na pewno spodoba się pająkowi. To rodzaj zwoju z barwnymi ilustracjami. Pająk ma mnóstwo przydatnych urządzeń. Na pewno ciągle słyszy prośby o pomoc w ucieczce z więzienia. Nie możemy dłużej czekać. I wiem, że to właściwa decyzja. Ale jeśli nie, przeproś ode mnie Wronę.
Hm, więc skryba Eido chce zorganizować ucieczkę z więzienia. Nigdy nie sądziłem, że odważy się postawić straży przedniej. Może moje nauki w końcu przyniosą efekty. Według mnie to cholernie głupie. Eramis nigdy nie działała zachowawczo. Ciągle tylko trwoniła eter, życia, broń, krew w piach. Z czasem zmarnotrawi też dobrą wolę Eido. Zobaczysz. Ale biznes to biznes. Widzę, że masz moją zapłatę. Sprawdź konsolę. Zostawiłem to, co będzie potrzebne do otwarcia celi. Tylko nie daj się z tym złapać praktykom. Jeszcze pomyślą, że to ta technologia, która zniknęła z ich skarbca. Ruszaj już. Niech Eramis i Fikrul rozszarpią się nawzajem. Tylko nie pozwól, by coś stało się naszej małej Eido. <laughs>
Eido cię na to namówiła. Co?
Widziałam bardziej kompetentne próby ucieczki u piskląt.
To nie wina strażnika. Wyszedłem z założenia, że Eido nie odpuści.
A teraz co? Mam wrócić do celi? Wyczerpałam twoją cierpliwość?
Zaproponuję ci układ. Nie rób nic głupiego, a ja w zamian nie powiem reszcie straży przedniej, że jej ukochany strażnik pozwolił ci uciec. I zgodzimy się udawać, że Ikora jeszcze o tym nie wie.
Chyba żartujesz.
Eido uważa, że wciąż masz w sobie dobro.
Jest naiwna.
Powiedziałbym optymistyczna. Eido sądzi, że możesz pomóc nam powstrzymać Fikrula. A faktycznie przydałaby nam się pomoc. Dlatego postanowiłem ci na tę chwilę zaufać. Całe miasto będzie myślało, że Eramis uciekła. Dopilnuję tego. Tylko nie spraw, abym tego pożałował. Liczę na ciebie, strażniku. Eramis.
Ty skończony idioto! Teraz jestem na twojej łasce. W trosce o dyskrecję lepiej rozstańmy się tutaj. Skontaktuję się z tobą, gdy dotrę do lokalizacji Eido.